Zwycięzca walki wieczoru Patryk Małecki. Patryk, co było kluczem do zwycięstwa? Myślisz, że ten wolumin ciosów, ilość zadawanych ciosów, a nie siła?
No na pewno próbowałem tam, była taka taktyka, że ja mam cały czas Marka zamykać, nie dać mu odpocząć, cały czas rzucać lekko, mocno, lekko, mocno. No i to się sprawdziło, choć tak, no mówię, gdzieś trochę zabrakło tego, co trenerzy mówili przed walką, żeby zapracować troszkę spokojniej. Czasami ta głowa jeszcze za bardzo narwana jest, można powiedzieć, nie? Brakuje gdzieś troszkę jeszcze spokoju.
Ale twój rywal musiał zgadywać ciosy, było to zwłaszcza widać w drugiej i w trzeciej rundzie, no nie mógł się do końca odnaleźć.
Taki był pomysł, wiesz, narożnik dobrze widział walkę, gdzie popełniam jakieś błędy i po pierwszej rundzie trenerzy powiedzieli właśnie, jak trzeba popracować, co trzeba pozmieniać, żebym trochę rozluźnił to ciało. Wchodziły ten lewy, prawy, żeby bić dużo. Brakowało trochę nogi później po tym, no ale no, to, co mi pozwolił przeciwnik, starałem się bić po prostu, nie?
Jak myślisz, jak blisko po knockdownie byłeś skończenia tej walki przed czasem?
Wiesz co, nie trafiłem czysto. Poczułem, że ten cios się troszkę ześliznął, więc wydaje mi się, że jakby wszedł centralnie czysto, to walkę byśmy skończyli. A tak to i tak wielkie brawa, że Marek się podniósł, bo gdzieś polowałem już wcześniej na ten cios, ale mówię, czasami człowiek chce trafić i wtedy to widać, nie? A ten typowo był z luzu wyrzucony, tylko poczułem, że on się gdzieś delikatnie ześliznął, że nie wszedł centralnie na punkt po prostu, nie? Przynajmniej z mojej perspektywy tak to wyglądało, nie? No.
No zobaczysz walkę i ocenisz. Patryk, widać, że jesteś cholernie zmęczony i co? Dzięki śliczne i życzę sukcesu.
Dzięki, dzięki, dziękuję wam. Do zobaczenia.